Patryk Boro i Iwona Kienzler. Witamy Państwa w nowym programie pod tytułem Royalsi, w którym będziemy rozmawiać o tym, co tak naprawdę dzieje się w rodzinach królewskich, nie tylko w tej brytyjskiej, ale również i tych innych, również i tym, co kiedyś działo się w Polsce. Ale zaczniemy jednak od najnowszej książki Iwony, która nazywa się Karol III, Król Ekscentryk.
No bo jest ekscentrykiem. Proszę Państwa, to co robi Karol, to jest zupełnie inny świat, coś zupełnie nieprzystającego do monarchii brytyjskiej, bo Elżbieta, jego poprzedniczka, matka, to był pełen spokój, dystynkcja. Ona robiła to, co do niej należy. Czyli wypełniała swoje obowiązki. To był jeden wielki chodzący obowiązek i poczucie misji, służby narodowi, służby krajowi. Natomiast Karol jest troszeczkę inny. Pamiętajmy, że miał trudne dzieciństwo, które na niego no, wpłynęło w taki sposób, że nie mógł się pozbierać, kiedy poszedł.
Ale czy był dzieckiem kochanym w ogóle? Może od tego zacznijmy.
No właśnie, tak chyba nie do końca. Nie do końca, dlatego że Elżbieta nie miała dla niego czasu. On owszem, w momencie, kiedy się urodził, kiedy ona jeszcze nie była królową, to w miarę się z nim zajmowała, ale już wszelkiego rodzaju wyjazdy służbowe, bo potrafiła pojechać do Australii, bez dziecka. Ona po prostu wykonywała swoje obowiązki. Matka to było coś na troszeczkę drugim miejscu. Natomiast ojciec w żaden sposób nie akceptował tego, że Karol jest introwertykiem, że nie potrafi dogadać się z rówieśnikami, nie potrafi być milutki, pyskaty, tak jak jego siostra Anna.
No i tak jak ojciec.
I tak jak ojciec, który potrafił oczarować wszystkich. Miał charyzmę i był duszą towarzystwa. Karol nie. On to jest introwertyk, ekscentryk i osoba, która żyje do wewnątrz. Filip żył na zewnątrz. Anna również jest dosyć otwartą osobą, przebojową. Ona po prostu robi swoje i zupełnie nie przejmuje się nikim. Karol był bardzo wrażliwy. I ta jego wrażliwość, ta jego Zamknięcie się w sobie powodowało, że nie miał przyjaciół tak naprawdę. Koledzy w szkole wręcz znajdowali przyjemność w dokuczaniu mu, wiedząc, że jego matka jest na każdym brytyjskim banknocie. I to im sprawiało przyjemność, że oni mogą sobie naśmiewać się, nawet dokuczać, nawet uderzyć przyszłego następcę tronu. A on nie potrafił się bronić w żaden sposób.
I w ten sposób rodziły się prawdopodobnie jego kompleksy, które później wyładowywał chociażby na swojej pierwszej żonie.
Tak jest. Diana nigdy nie powinna zostać jego żoną. To była absolutna pomyłka. To nie była kobieta dla niego.
Ale kogo to był w ogóle pomysł?
No to jako samo się zrobiło. Po prostu przyszedł czas, że Karol powinien znaleźć sobie żonę. On już był po trzydziestce.
Był uważany za starego kawalera.
Tak, i ojciec nalegał, że koniec tego, doświadczył już, miał tych panienek tyle, że starczy. Czas ustatkować się i zacząć myśleć o koronie, o tym, że jest następcą tronu. No i tak jakoś oni troszeczkę go zmusili do tego ślubu. Ojciec stwierdził, że skoro ma odpowiednią pannę, a Diana była odpowiednią, z odpowiedniego domu, nie wyszło z jej siostrą, a ta jest jeszcze młodsza, ładniejsza nawet od swojej siostry, no to dlaczego miałby się nie ożenić? I po kilku randkach naprawdę oni się prawie nie znali. Oni się prawie nie znali. On zwrócił na nią uwagę, że jest taka naiwna, niewinna. Nie wiedział, że ma szalone problemy wynikające również z jej doświadczeń w domu, z tego, że była z rozbitej rodziny. Rodzice byli po rozwodzie, nie układało im się. No i czuła się porzucona przez matkę tak naprawdę. A matka musiała odejść od męża. On po prostu, no, urodziła mu 3 córki i kiedy przyszedł syn, on nadal potrafił ją uderzyć, był nieprzyjemny, no po prostu musiała odejść. Zostawiła Dianę na pastwę losu, tak jej się zdawało. Mąż nie pozwolił zabrać dzieci, w związku z czym wychowywały się z ojcem. I to się szalenie odbiło na jej charakterze. Ona miała i bulimię, problemy z taką równowagą psychiczną. Nigdy nie powinna zostać jego żoną. To jej poczucie humoru, jej to, że nie lubiła polować na przykład. Cała rodzina królewska lubi polować. Również Kamila nie zawaha się przed użyciem broni, jeśli są
Ale też zaznaczmy tutaj może, że najpierw jeszcze Karol spotykał się ze starszą siostrą Diany.
ze starszą siostrą. <clears throat> Ale nie bardzo im wyszło, w związku z czym no, zerwali. To nie nadawali na tych samych falach. Ona powiedziała, że go nie kocha i Zerwali.
Mnie zastanawia jedno, czy w tej książce również informujesz czytelników o nieślubnych dzieciach króla już dzisiaj Karola, czy też nie? No bo często pojawiają się w brukowcach informacje, że odnalazła się córka.
Mało prawdopodobne. Zdaje się, że w którejś z książek wspominałam, że były taki, że był chłopak, który uważał się za syna jego i Kamili i odnalazł się po latach.
A właśnie, to przepraszam, pomyliłem, to właśnie chodziło o tego.
Odnalazł się po latach, twierdził, że jest ich synem, ale oni nawet tego nie komentowali.
Tak.
Karol i Kamila nigdy nie komentują, to nie jest ich półka, to nie jest ich klasa, nie komentują takich historii. Gdyby to był ich syn, to pewnie prasa potrafiłaby to udowodnić, zrobić badania DNA, tak jak to zrobiono w przypadku Harry'ego. Pamiętamy, że Harry był, posądzano, że jest nie synem swojego ojca, tylko synem jednego z kochanków matki, z tym, że ona nawiązała z nim romans długo po narodzinach Harry'ego, jakieś 2 lata. Więc dziennikarze znaleźli sposób, żeby po prostu zbadać ich DNA i udowodnić, że Harry jednak nie jest jego synem, jest ślubnym synem swojego ojca.
Nie jest.
Natomiast gdyby taki syn pojawił się i był prawdziwy, to z pewnością prasa znalazłaby sposób, żeby to potwierdzić.
To jakie jeszcze czytelnicy mogą znaleźć tajemnice <coughs> obecnego króla Wielkiej Brytanii w tej książce?
No, mogą znaleźć różnego rodzaju ciekawostki. Takich naprawdę tajemnic to on mieć nie może, ponieważ prasa cały czas miała go na widelcu. Cały czas był obserwowany, cały czas jego zachowanie było komentowane. Jego związek z Kamilą, Diana nie ukrywała nigdy, że jest ich troszkę za tłoczno w związku i od początku ona miała doskonałe układy z prasą. Pamiętajmy, że potrafiła przysposobić sobie dziennikarzy, dawała im drobne prezenty, informowała na bieżąco. Pamiętamy, że gdyby nie jej informacja, że przyjeżdża do Paryża, to prawdopodobnie by żyła.
To pewnie by żyła.
Ona po prostu zawiadomiła dziennikarzy, że przyjeżdża. I oni za nią podążali. Czekali przed hotelem Ritz i później oni starali się ich zostawić. Gdyby nie było informacji od niej, prawdopodobnie nikt by się nie dowiedział, że ona przyjechała. Przyjechaliby dyskretnie na lotnisko i później do hotelu i nikt by o tym nie wiedział.
Także Karola cały czas obserwowano, cały czas komentowano to, co on ma do powiedzenia, to, co robi, z kim się spotyka. Jego kolejne narzeczone, jeszcze, znaczy nawet nie narzeczone dziewczyny, z którymi się spotykał, zanim zaczął przymierzać się tak naprawdę do ślubu, również były obserwowane. I nie każdemu to się podobało, nie wszystkie zniosły tak mocne zainteresowanie swoją osobą i po prostu odchodziły. Czasami w ogóle on nie miał zamiaru z nimi się wiązać, to nie były tego typu znajomości. Ale cały czas był na widelcu, cały czas był obserwowany. Ja myślę, że tutaj specjalnych tajemnic Karol mieć nie może, no bo jak?
No tak. Myślisz, że obecny król Wielkiej Brytanii jakby przeczytał tą książkę, to by stwierdził, okej, to może być moja oficjalna biografia, czy raczej jednak jest coś, co chciałby z niej usunąć?
Nie, nie, nie sądzę. Ja nie staram się nikogo w jakikolwiek sposób obrażać, czy wysuwać przypuszczeń, które mogłyby być niewłaściwe, czy nieprawdziwe przede wszystkim. Natomiast opieram się na źródłach. Czasami te źródła podają nieprawdę, ale to czytelnik musi osądzić, czy mu to odpowiada, czy nie. Ja po prostu podaję źródło obiektywnie, <clears throat> niech sobie sam wybierze, czy to jest jego prawda, czy nie. Bo prawda nigdy nie jest obiektywna. Prawda jest zawsze subiektywna i zależy od punktu widzenia, od punktu, w którym my się znajdujemy. Moja prawda nie musi być twoją prawdą i odwrotnie.
Do którego momentu życia Karola doszłeś w tej książce?
<clears throat> Doszliśmy do momentu, kiedy on jeszcze nie zachorował na raka.
No właśnie o to pytam.
Bo to jest zupełnie ostatnia historia i w momencie, kiedy oddawałem książkę do druku, jeszcze nie było żadnej informacji. Ona ukazała się dopiero w tym roku, w styczniu, że Karol jest chory, że przy okazji badań wykryto i zabiegu takiego niezbyt groźnego wykryto również, że ma raka. Także to jest jeszcze przed. Jak walczy o to, żeby zapisać się dobrze w pamięci, bo on, pamiętajmy, walczy również o to, żeby jego synowie się pogodzili. Wcale mu się nie podoba, że Harry odjechał tak nagle, odszedł.
Tylko czy to jest możliwe w ogóle? Żeby oni się pogodzili?
Wszystko jest możliwe, nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko zależy, w jakim momencie historii się znajdziemy, jaki będzie układ, jakie będzie podejście, czy William w końcu będzie chciał się pogodzić, bo jednak to najbardziej uderzyło w następcę tronu.
On jest tą osobą, którą Harry zaatakował. Ale pamiętajmy, że w monarchii brytyjskiej, ale również wśród arystokracji brytyjskiej, pierworodny bierze wszystko. Ostatnio był na Netflixie film Dżentelmeni, gdzie wyraźnie pokazano nam, że następca bierze wszystko. Tutaj akurat w Dżentelmenach wziął jego brat, ponieważ najstarszy syn się nie bardzo nadawał, był narkomanem. W związku z czym ojciec wszystko przepisał na następnego. Ale generalnie w monarchiach i w arystokracji brytyjskiej jest tak, że pierworodny bierze wszystko. Tak było u Spencerów, u brata Diany. Czekano na syna. I syn objął tytuł, objął dobra. Gdyby miał następnego syna, gdyby jeszcze miał brata, ten drugi nie dostałby praktycznie nic. Mógłby dostać jakąś ewentualnie wypłacaną pensję, jakiś fundusz powierniczy, ale niekoniecznie. Musiałby może iść do pracy i zarabiać na siebie. Po prostu pierwszy bierze wszystko. I tak było również w przypadku króla. Król to jest pierworodny. I Harry musiał się i nie mógł się pogodzić z tym, że on nie jest, że on nie ma nic. Dlatego matka zostawiła mu większą część majątku. Pamiętajmy, że Diana zapisała mu więcej niż Williamowi. Bo William z natury, z tego, że obejmuje tron, dostanie o wiele, wiele więcej.
Dostanie wszystko. Powiedz mi, czy czytając tą książkę można wysunąć takie wnioski, że w chwili obecnej król Karol jest naprawdę szczęśliwy, czy nie? Czegoś mu jednak brakuje. A oprócz oczywiście tych synów. Czy on się dobrze czuje w ogóle w tym miejscu, w którym jest?
Ja myślę, no on o to zabiegał przez lata. Przecież czekał na to tak strasznie długo, że jest najdłużej oczekującym w kolejce do tronu królem w monarchiach europejskich. Na przestrzeni wieków również. Więc on dostał to, co chciał. Ale czy jest szczęśliwy, nie wiemy. To szczęście to nie jest coś, co jest nam dane raz na zawsze, bo mamy tron albo mamy nowy telewizor. To jest tak ulotne, że dzisiaj go to zadowala, ale pewnie ma następne cele, które wytycza. Pewnie jednym z jego celów jest doprowadzenie do tego, żeby William objął po nim tron, żeby królestwo było w jak najlepszym stanie, żeby nie było tych wszystkich skłonności do dekoncentracji, bo pamiętamy, że Jamajka troszkę się przymierza do odejścia ze wspólnoty. Nie wiadomo, jak to wszystko się ułoży na przykład w Australii czy w Kanadzie. Póki co będą <clears throat> wydawać monety i banknoty z podobizną króla. Także jest dobrze, zaakceptowali go jakby, ale nie wiemy, jak długo to potrwa. Więc on na pewno chciałby, żeby ta wspólnota była Jak najtrwalsza. Z pewnością jest to jeden z jego celów. Również pogodzenie się braci pewnie też jest jednym z jego celów. Chciałby, żeby Kate wróciła do zdrowia, żeby była królową, bo faktycznie nadaje się. Wszyscy uważają, że byłaby z Williamem świetną, świetną parą, następcą królewską, która zastąpiłaby Karola.
Tak, to jest racja. No i też to, co chyba warto zaznaczyć, co jest raczej rzadko spotykane wśród monarchów, czyli no, król Karol ma hopla na punkcie ekologii.
Absolutnie. <clears throat> Proszę Państwa, on potrafi próbować nie wyrzucać niczego, żywności, co by się nie zmarnowało. Jeżeli są dwa jajka na śniadanie, to trzeba je zjeść. Jeżeli jest coś podane na talerzu, to powinno być zjedzone do końca. Po prostu nie lubi niczego wyrzucać. Również ubrania kupuje tak, żeby były dobrej jakości, żeby starczyły na długo. To nie ma być garnitur, który wyrzuci po roku. To mają być ubrania, które będą mu służyły na lata. Również jego siostra Anna. Ona wcale nie mówi, że nie ma w szafie rzeczy 15 czy 20-letnich. Skoro są dobre, nieznoszone, mole ich nie zjadły, to znaczy, że można nadal używać i nosić, bo to, że moda się troszeczkę zmienia, ale klasyka się nie zmienia.
No tak, tak.
Jeśli coś jest naprawdę klasyczne, z dobrego materiału, to będzie w miarę trwało. Oczywiście, że moda się zmienia troszeczkę.
No tak, tak.
To są inne kroje tutaj klap, na przykład w garniturach, czy u kobiet garsonki troszeczkę inaczej z czasem wyglądają, ale jeśli coś jest klasyką, to nawet jak będzie,
W tych oficjalnych strojach to jednak to nie ma aż takiej potężnej różnicy.
to nie ma takiego znaczenia. Tak, absolutnie. Również sukienki, jeżeli Anna ma, sylwetka jej się nie zmienia, no to dlaczegoż nie miałaby ich nosić?
Tak, to jest właśnie.
Nie wyrzucają. Ani Karol, ani jego siostra uważają, że jeśli się ma pieniądze, to nie znaczy, że trzeba mieć nową koszulę codziennie, bo nie na tym to polega. Planeta jest takiej samej wielkości jak była, wody jest coraz mniej, a ludzi przybywa i to w zastraszającym tempie, powiedziawszy szczerze.
Coraz więcej.
I to powoduje, że nasze zasoby kiedyś się muszą skończyć. No nie ma niczego, co w nieskończoność będzie trwało. Jeżeli nie będziemy oszczędzać troszkę tej wody, to niestety może się skończyć. A pamiętajmy, że moda to jest taka dziedzina, taka branża, która jest bardzo wodochłonna. Farbowanie tkanin, tworzenie tkanin, to wszystko zużywa bardzo dużo wody. Dlatego nie powinniśmy iść aż tak bardzo za modą, zdaniem Karola, tylko kupić jedną rzecz, a dobrą.
Ja mam takie pytanie, które bardzo mnie teraz w chwili obecnej takim wpadło do głowy i mnie zaintrygowało, co się może stać. Jesteśmy gdzieś tam w przeddzień możliwości wybuchu wojny.
Elżbieta miała z tym do czynienia, ojciec Elżbiety miał do czynienia, dziadek Elżbiety miał z tym do czynienia, no i teraz Karol. Jak Karol, który... Monarchia powinna być apolityczna, prawda, w tych czasach, ale jak Karol może się zachować i przede wszystkim czy stanąć na czele w ogóle tych wojsk, czy też nie, jeżeli ta wojna by, no nie daj Boże, wybuchła.
Król przede wszystkim jest apolityczny. On ma od tego swoich generałów. <clears throat> To nie jest tak, że król staje na czele wojska w wyniku wojny. Nie. On ma...
Ale Elżbieta brała aktywny udział, co prawda jako sanitariuszka, ale brała aktywny udział.
Tak, ale ona była również inżynierem, mechanikiem.
Jeszcze księżniczką wtedy, no.
Potrafiła naprawiać samochody. Wyspecjalizowała się w tym i również pracowała, ale pracowała na niskich stanowiskach. Po prostu pomagała, jest wojna, trzeba pomóc.
Mhm.
I myślę, że Karol no, nie jest w wieku, gdzie mógłby faktycznie iść na cokolwiek robić takiego oprócz wsparcia moralnego.
Cokolwiek robić. Mhm.
<clears throat> Bo pamiętajmy, że ojciec Elżbiety w momencie II wojny wspierał tak naprawdę swój naród. Proponowano mu wywiezienie córek i również żony, on sam mógł wyjechać do Kanady.
Tak.
Powiedział, że nie, że jego miejsce jest tutaj. I również jego żona powiedziała, że skoro mój mąż zostaje, ja również zostanę tutaj z wami. Oczywiście troszeczkę <clears throat> przybarwiali to wszystko, co robili, bo tak naprawdę, kiedy były naloty na Londyn, <clears throat> to oni nie siedzieli w Buckingham Palace nocą, tylko ewakuowali się do Windsoru na noc.
No tak, wiadomo.
Szczególnie dziewczynki chcieli chronić dzieci, więc w nocy nie pozostawali. Chociaż opinia publiczna była przekonana, że są cały czas w Buckingham Palace. Nie, wyjeżdżali i wracali rano, cały czas wspierali. Wspierali ludność, wspierali tych, którzy pozostali na terenie Londynu i w ogóle w kraju, po to, żeby pokazać, że król jest ich oparciem. Wyjechać do Kanady to nie sztuka. Trzeba być na miejscu, żeby ich wspierać. Również po wojnie starali się nie afiszować z pieniędzmi. Przecież mogli sobie pozwolić na sprowadzenie nawet drogich rzeczy czy sukni <clears throat> z Paryża. Zakazano Małgorzacie zakupu sukienek u dyktatorów mody zaraz w latach, na początku, zaraz po wojnie. Chociaż ona uwielbiała piękne stroje, sukienki, chętnie kupiłaby coś pięknego od Yves Saint Laurent, ale nie. Musimy wspierać naszych dyktatorów mody, Anglików i oszczędnie.
Mhm.
Jeżeli wszyscy cierpią biedę, to my też. Ja myślę, że Karol również, on ma jeszcze nawet większe skłonności, tendencje do takiego oszczędności.
Czyli ta rola Karola może być tutaj zmarginalizowana tak naprawdę w razie czego.
Ja nawet nie wiem, czy marginalizowana, bo to samo wsparcie psychiczne, pokazanie się na jakichś zebraniach, czy wyjście w szpitalach, do ludzi, to również jest wsparcie na swoje, zgodnie ze swoimi możliwościami.
Do ludu. Mhm. Okej. Dlaczego w takim razie warto przeczytać tą książkę? Jakbyś miała zachęcić czytelników do tej książki?
Ja myślę, że nie trzeba zachęcać czytelników.
To ja właśnie też tak myślę. Znając twoje książki, to nie trzeba zachęcać, bo to się po prostu połyka. Tego się nie czyta.
Tak, jeśli ktokolwiek interesuje się monarchią, interesuje się tym, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, to z przyjemnością przeczyta, jak to było, <clears throat> skąd się wzięła ta monarchia, dlaczego królik.
Jest to pozycja obowiązkowa po prostu.
Tak, ja myślę, że to jest po prostu coś takiego, co każdemu się spodoba, jeśli to jest jego kółko zainteresowań, bo są osoby, które twierdzą, że nie, no jakieś plotki o monarchii brytyjskiej, my żyjemy w Polsce, my wolimy czytać o swoich.
Oj, nie, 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 właśnie jesteś w błędzie. Uwierz mi, że w chwili obecnej nie wiem, co tu się stało, ale jest naprawdę bardzo duży nawrót do mody właśnie na Royalsów.
No jest, ja absolutnie się zgadzam, ale jeśli ktoś nie ma ochoty, to nie przeczyta.
Bardzo. A, no to wtedy tak, no to wtedy nie
Są osoby, które uważają, że nie, on woli poczytać <clears throat> o naszej historii na przykład, bo tak ma.
I o tym też będziemy rozmawiać, ale to już w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.